Właśnie testuję te płyty na PS3, co mi porysowała ta wredna PS2, czy się robi ISO i ładnie się zrobiło bez błędów, chociaż te rysy są niestety, no. Lecimy dalej. Co jest lepsze w PS3 z kompatybilnością wstecz? No, że ja sobie wsadzam teraz z całkiem innego regionu NTSC J płytę i sobie normalnie ISO będzie tworzyła konsola. Ej, idź. Wejdź. Tworzyła konsola, bo jest multiregionowa, nie ma żadnych blokad jak PS2. CFW daje tą możliwość, a na PS2 sobie wybierasz albo taki region, albo taki. A ja sobie tu mogę żonglować płytami japońskimi, amerykańskimi, europejskimi, jakimi kurde sobie dusza moja zapragnie. O, jest prolog, pyk, prawy, create ISO i chuj. I już jestem w 100% pewny po tych PS2, że PS3 z kompatybilnością wstecz, to takie jak ta lub kurwa ta, to jest najlepszy wybór. To jest najlepszy wybór.